Oto letnia rezydencja Władcy Ciemności. A oto Władca Ciemności wraz z żoną. Władca Ciemności lubi pizzę.
Pizza dla pana Władcy Ciemności. 6,50 się należy. No, 6,50.
Zostanie sobie.
A, dzięki. Dałbyś gryza chociaż.
Niestety Władca Ciemności ma też wrogów. I co, masz coś?
Jest w swojej komnacie.
Dobra, masz cukierka.
Jej!
A oto oddział naszych dzielnych wojaków, którzy chcą obalić tyranię Władcy Ciemności. No co? Zabrałem się za lianę!
A to ty, kochanie, zaraz wychodzę.
Otwieraj, ty zły władco ciemności!
O cholera.
Uciekł przez okno!
Och nie!
Łobuz.
Niech to szlag!
Cholera. Tam jest. Mak, zrób coś z tym. No rzuć jakiś czar czy coś. Abra, kadabra, kulabra, podagra! BUM!